Witam wszystkich. Mamy już pewien etap prac zakończony, jeśli chodzi o poduszki w X3. Prawa poduszka, lewa poduszka, widzicie, już jest nowa. Tutaj mamy używane w oryginale od samego początku, jedna i druga. Widzicie, różnią się wielkością, kształtem. Poszło oczywiście nowe w oryginale. Kogoś interesują numery. E83, 3-litrowy diesel, 150 kW. W początku produkcji. I teraz tak. Prawą poduszkę, żeby zdemontować, musicie sobie rozłączyć wydech, który jest na dwóch śrubach, to jak widzicie, i te śruby mogą Wam stwarzać problemy przy odkręcaniu tych elementów, jakimi są nakrętki. I tak było też w tym przypadku, już miałem grzać to gazami, ale udało się to odrdzewiaczem zlać metodą odkręć, dokręć, odkręć, dokręć, odkręć, dokręć, kilkanaście razy w przód i w tył i poszło. Tak jak tu widzicie, leży sobie katalizator. Jest dość specyficzny, jeśli chodzi o kształt i bez demontażu jego nie podejdziecie sobie tutaj do śruby tej centralnej, która jest tutaj z tyłu, jak widzicie, na górze, z uwagi na bardzo mały zakres ruchu samej grzechotki. Także musicie zdemontować tu wydech, tak jak w tym przypadku leży sobie na ziemi. Tą poduszkę prawą po zdemontowaniu wydechu zdejmiecie sobie, zdemontujecie bez żadnego problemu, pod warunkiem użycia takiej ramy pomocniczej, którą montujecie na błotnikach samochodu, używając specjalnego ucha, które jest zamontowane fabrycznie na silniku. To sobie kładziecie, skręcacie, idzie do góry Wam. Oczywiście po odkręceniu tutaj tych śrub. Jednej, drugiej, od góry trzeciej. I podobnie tutaj z lewej strony. Macie, to jest na imbus, tam śruba centralna. Prawa poduszka, tak jak powiedziałem, bez problemu wyjdzie, jak sobie już ten silnik podniesiecie. Jeszcze używałem takiego stojaka śrubowego. Z lewą będzie problem, ta lewa Wam nie wyjdzie bez demontażu tej łapy, którą jest mocowanie silnika. Ona jest na trzech śrubach imbusowych. Widzicie, może się uda. O, tam jest, widzicie, łeb tej jednej śruby, tutaj druga i trzecia jest tam z tyłu. I teraz podpowiem Wam, co zrobić, żeby sobie nie narobić problemów i dłuższych napraw.
Luzujecie sobie tylko dwie z trzech śrub tej łapy, czyli to możecie sobie wyjąć, tamtą na górze, którą widzicie, poluzować, ale nie wykręcać. I tam jeszcze z tyłu jest jedna za łapą, też możecie sobie wyjąć, czyli te dwie sobie boczne wykręcacie, tamta na górze, jak widzicie, o, zostaje luźna i dopiero wtedy możecie sobie tą poduszkę wyjąć. Bez demontażu tej łapy nie wyjmiecie tego elementu z uwagi na blokowanie się raz, że o kielich, a o drugie, że jest o stałą łapę. Także demontaż łapy jest bezwzględny, żeby wyjąć tę poduszeczkę. No i tak jak tu powiedziałem, sterowanie jest od spodu, jak widzicie. Oczywiście te śruby, które są tutaj od góry, według BMW one powinny być nowe, bo są zagniatane z gwintem, ale ja tu śmiało użyłem tych samych starych. Podłożyłem troszeczkę kleju niebieskiego, żeby się nie odkręciły. Podobnie tutaj z mocowaniem, delikatnie, bo to są malutkie śruby, aby troszeczkę tylko niebieskiego i to wszystko. Także tak to wygląda. Z pozoru niby prosta rzecz, ale niekoniecznie do końca proste, jakby się wydawało. No oczywiście teraz jeszcze mnie czeka wyjęcie skrzyni biegów i dostanie się do koła dwumasowego uszczelniacza wału. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o aktualny zakres prac. Mozolnie idzie, ale powoli idzie.